Wszyscy się śmieją z tych ekspresów, z tych jachtów, nie? I narzekają i są niezadowoleni. Natomiast, no tak jak mówię, uważam, że absurd totalny był w opracowaniu tego programu. Potem absurd był w czasie, jaki został przewidziany na wnioski i na wydawanie pieniędzy, bo trzeba było szybko te pieniądze wydać. I po stronie tych, którzy po pierwsze te wnioski rozpatrywali i dawali jak leci, nie? A po drugie, tak naprawdę, po stronie tych, którzy teraz wychodzą, przedstawiciele ministerstwa jednego, drugiego, i oni...
I udają zdziwionych.
Ty, i on, jak to się stało? Co tu się wydarzyło? I jeszcze słyszę tam, wiesz, dotacyjni cwaniacy, nie? Dotacyjni cwaniacy, bo ktoś skorzystał z programu dotacyjnego, to jest dotacyjnym cwaniakiem, bo napisaliście durny program, z którego ktoś skorzystał, to my teraz nazwiemy go cwaniakiem i że on oszukał. Nie, wy jesteście debile, no.
I wychodzi jeszcze... I na to wszystko wychodzi jeszcze opozycja, większościowa opozycja, największa opozycyjna partia i mówi, no co to Tusk rozdał pieniądze za, za jachty.
No. Tak. Tak. Gdzie oni te...
Ty, Mateusz, a kto napisał, kto napisał, że będzie to wydawane na, na, w ten sposób?
<laughs> Tak. Kto program napisał? Właśnie, no.
No tak.
No.
Kto, a oni wzięli i było to, to takie trochę kukułcze jajo, ale wiesz co?
No. Ale nie, jeszcze, przepraszam, no muszę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo mnie najbardziej w tej całej sytuacji już rozbraja nawet nie to, że oni to zrobili, nie to, że wydali te pieniądze, nie to, słuchaj, nawet mnie rozbraja, że oni y, teraz mówią, że tam ludzie brali nieuczciwie, nie?
Yy,
Mnie rozbraja to, że oni widzieli, co się wydarzyło, wiedzieli, jak ten program wygląda, widzieli, na co rozdali i pyk sobie tą mapę opublikowali <laughs> z tymi wszystkimi miejscami, z tymi na co, gdzie, jakby wiesz, nie?
no nie, no ale to muszą być, muszą być jawne, bo to są środki unijne, więc...
Wiesz, ale jakby i to potem zdziwieni, że to publikowali i, i, i jest afera, nie?
I że ludzie patrzą.
I ludzie patrzą i są zdziwieni.